Kolejny odcinek Tańca z Gwiazdami wydarzyło się coś, czego się chyba nikt nie spodziewał. Czy przez myśl chociaż ci przeszło przed dzisiejszym odcinkiem, że odpadnie twoja znajoma Justyna?
Tak, jak najbardziej mi przechodziło przez myśl. No, nie, no, Justynka naprawdę, ja już to wielokrotnie mówiłem, że oczywiście zrobiła od pierwszego odcinka postęp, ale ona to szczerze ode mnie usłyszała w oczy, że no nie był to jakiś najbardziej wyjątkowy i najcudowniejszy taniec, no bo jeżeli mamy porównywać do innych uczestników, no to powiedzmy sobie szczerze, że no inni wypadli dużo, dużo, dużo lepiej. Natomiast co mi się w Justynie bardzo podobało i z czego jestem bardzo dumny i z czego bardzo się cieszę, to to, że ona, myślę, że ten program nadał jej dużo pewności siebie. Myślę, że znaczy bardzo głęboko wierzę w to, że ona gdzieś tam odkryła swoją kobiecość. Przed ostatnim programem w tej kwestii nawet jej udzielałem rad, żeby się bardziej otworzyła na widzów, żeby nie patrzyła po prostu błędnymi oczami, o Boże, Boże, gdzie ja jestem na tym parkiecie, tylko żeby naprawdę cieszyła się tym, że tutaj jest. I no, idziemy coraz dalej, to już jest piąty odcinek i naprawdę no dzisiaj już też te umiejętności taneczne, nie tylko jakby sympatia widzów, myślę, że to też wchodziło w grę. Ja też się bałem, że dzisiaj odpadnę.